Dojechałem już z kapuchą do domu. Ciemno jest, jakoś trochę gorsza. Ale kapucha świeża, tak jak z pola brana, cięta, szatkowana. Chciałbym już dzisiaj trochę zakisić. Wszystkiego nie dam rady, bo zrobiło się późno. Ciemno, jakość nagrania też będzie trochę gorsza. Ale chciałem wam pokazać, jak kiszę, bo nie wiem, nie, nie spotkałem jeszcze takiego przepisu na internecie. Przepis jeszcze tak jak kisili kapuchę moi dziadkowie. Oprócz tego, że tu jest beczka, już wrzuciłem trochę kapuchy. Na sto kilo, półtora kilograma soli. Główny przepis. Tylko kapusta i sól, nic więcej nie daję. Wrzucam kapustę, przesypuję solą i ubijam. Tutaj czekam, aż mi trochę puści soku, ponieważ no póki co tego soku puszcza mało. Chcę, chcę, żeby puściła, wtedy też lepiej się ubija. Ubijam tutaj tłuczkiem, trochę tam pięścią dogniatam. Niestety nie mam, nie mam nic takiego specjalistycznego do ubijania kapuchy. Niestety beczka jest mała, ja nogi mam grube, więc do tej <laughs> beczki nie wejdę. No, tym bardziej nie kupowałem żadnych tam kaloszy do ugniatania kapuchy, bo no, tak jak mówię, te beczki są małe, więc, więc trzeba tym, co się ma, tłuczki, pałki, jakiś tam grubszy kij można wykorzystać. No. No i patrzcie, co robię dalej. Jak już tutaj mam tą kapuchę ubitą, dokładam kolejną warstwę świeżej też szatkowanej kapusty, przesypuję solą, znowu ugniatam. Jak ją ugniotę, to znowu warstwa kapusty, znowu sól. Sypę tak na oko solą. Akurat udaje mi się uzyskać, myślę, równomierne rozprowadzenie soli. Ale też jest tak, że jak puści już, jak puści już sok, no to woda słona też rozchodzi się po całej kapuście. Więc, więc i tak w miarę równomiernie jest zasolona. Patrzcie, ubijam. Sok wychodzi z kapuchy ładnie, robi się już piana.
No i wydawać by się mogło, co on gada, jaki przepis, przecież przepis jak przepis. Yy, każdy tak kapuchę kisi. Yy, to, że jest to naturalna kapucha bez żadnych tam yy, nawozów, oprysków, no to tego nie będę mówił, ponieważ ja wybieram tylko naturalne, ekologiczne yy, produkty. Ale co tu jest innego? Sól, jaką używam, to sól yy, kamienna, naturalna do przetworów, niejodowana. W większości yy, sól yy, jednak używana jest jodowana, niejodowanej używa rzadko kto. Nasi dziadkowie używali tylko niejodowaną, yy, więc ja też używam tylko niejodowanej soli. Uwierzcie, jest różnica w smaku. No a następne co robię, jak już mam te e, dwie trzecie pojemności beczki kapuchy, to teraz włożę całe główki. Nie poszatkowane, tylko całe. Wybrałem takie mniejsze główki. Położyłem je tak po prostu na tej kapuście, co już ubiłem. Teraz zasypuję zwykłą kapustą, przesypuję solą i dalej ubijam. Ta kapucha też się ładnie zakisi razem z tą poszatkowaną. Potem można obrywać liście, czy do sałatki dawać. Bardzo dobra kapucha. Ale to jeszcze nie koniec niespodzianek, ponieważ już pod samym wierzchem wrzucam jabłka. Jabłka twarde, lekko kwaśne. Odmiana, jak się nie mylę, jaśnie pańskie. I rzucam je tak luźno. Przysypuję jeszcze kapuchą, dogniatam. Trochę soli. No i to już kiszonka całkowita. Tak ubitą kapuchę przykrywamy najpierw gazą, potem położyłem deski, kawałek miałem podstawkę, żeby docisnąć, żeby ona też nie wychodziła. Na wierzch rzucam kamienia. No i przykrywam jeszcze tą gazą, żeby nic mi tam nie wleciało, żadna mucha. No. Odstawiamy to na jakieś trzy cztery dni w ciepłe miejsce, żeby kisła. Po trzech, mniej więcej po trzech dniach przebijamy kapuchę. Najlepiej przebić ją do samego dołu. Wtedy wszystkie gazy wychodzą. Zobaczcie, o, pójdą teraz gazy. I dzięki przebijaniu kapusta nie będzie gorzka. No, ponieważ te gazy właśnie wyjdą. Między innymi woda też wchodzi w dno. O.
Kilka dziur wystarczy na taką beczkę trzy do pięciu. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy, jak to wygląda. No i ta cała woda z wierzchu poszła w dno. Przykrywam dalej gazą, kamykiem. Jeszcze ze trzy cztery dni już będzie uciśnięta, wtedy dajemy do chłodu i już mamy zapas kapuchy na zimę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej.